Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Pogrywajka. Kolejny odcinek z Battlefield Heroes. Tym razem jestem sama, ale powiem Wam taką historię, gdyż nagrywałam to wraz z moim bratem, lecz później wystąpił jakiś bug w grze Battlefield Heroes i um, totalnie mi jakby ucięło nagranie, no można tak powiedzieć, ale może to też jest wina Action, więc mm, tutaj już komentarz będę sama nagrywała teraz, bo niestety mojego brata już nie ma. A szkoda, bo był dość y, fajny, no ale myślę, że mi też się to uda. Dobra, lecimy sobie samolotem. O, tutaj pięknie, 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 pięknie i spadamy właśnie. Tak. Mm. Najlepszy moment właśnie będzie coś takiego, że yy, znaczy, bo my postanowiliśmy, że na jednym życiu ja będę grała, na drugim mój brat. Tutaj widzicie, jak ja gram. Um, chciałam przyjąć flagę, ale później postanowiłam, że po co będę tam stała i przyjmowała im flagę. Lepiej iść od razu na to. No, oczywiście tutaj będzie mój piękny mm, cel, <laughs> że tak powiem. Tutaj oczywiście mój brat rzuci granaty, rzuć tam. Um, <clears throat> Mam tutaj jakiś koleś. O, tutaj ten właśnie granat, który mnie bardzo wkurzył. <clears throat> No i tutaj już można powiedzieć, że jakimś cudem go <laughs> zabiłam. No a tutaj już niestety nie dałam rady. No ale dwa kile nabiłam. Tutaj już mój brat zaczął grać. Nie wiem, co on robił na początku. Um, kupiłam sobie z oferty dnia M szesnaście i L coś tam, nie pamiętam. Elite, tak? dziewięćdziesiąt siedem, coś takiego. Już mój brat gra, oczywiście musiał odpisać mu elo. Pff, wierzcie, że jeżeli ktoś tak wam napisze, to na pewno to nie jestem ja, tylko mój brat. Już ja zawsze piszę cześć. I tak. Ogólnie nie wiem, czy to jest wina Action, że ucina, albo po prostu tego buga Battlefield Heroes, bo też tak mogło się zdarzyć. Um, no ale ogólnie rozgrywka fajnie wypadła, więc to też się liczy. Zmieniłam jakość na średnią, więc teraz myślę, że możecie sobie popatrzeć w lepszej jakości ma naszą rozgrywkę. Um, jeszcze raz przepraszam, że właśnie nie ma komentarza mojego brata, ale naprawdę nie wiem, co się stało.
No tutaj właśnie on tutaj, tutaj, tutaj cały czas on gra. Jeszcze go nie zabili oczywiście. Dobrze mu poszło. Powiem, że rozgrywka była jedna z takich gorszych co do właśnie teamowych rozgrywek, gdyż zobaczycie zresztą, jaką przewagą wygraliśmy. No właśnie. Ogólnie dziękuję wszystkim, którzy mi napisali życzenia, że pamiętali. Jeszcze raz dzięki. Co do filmiku, znaczy tego specjala, to oczywiście pojawi się takowy filmik, więc nie ma się czym martwić. Będzie on. Bodajże w poniedziałek. Nie wiem, kiedy ten filmik wrzucę, ale postaram się oczywiście w sobotę go wrzucić, przepraszam, w niedzielę. No już mamy niedzielę, godzinę osiemnastą. Mhm. Próbowałam jakoś tam dołączyć ten dźwięk, wiecie, coś tam, ale po prostu mi się coś skróciło i... Ale to też myślę, że to nie przez Action, tylko przeze mnie, bo po prostu... Mm, po prostu, po prostu... Chciałam coś powiedzieć i <laughs> zapomniałam. E, po prostu mi się później stworzył jakiś bug i nic nie mogłam zrobić. Tutaj już moja rozgrywka. Taki piękne po prostu trafy. Pozdrawiam oczywiście osoby, które wystąpiły jakby w odcinku. Oczywiście ja ich nic nie uprzedzałam, po prostu dołączyły do mnie. No mianowicie Brzo Samt, jak widzicie jeszcze na ekranie. Tylko jedyne, co mnie wkurzyło, to właśnie te granaty. No myślę, że każdy by się tutaj wkurzył, ale oczywiście nie obrażam się nic, tylko no niestety. No i czasami też, że wiecie, że dochodzicie o piętnaście poziomów większym od mojego, no ale jakoś sobie, widzicie, radziłam. Gracz Brzosmy, nie wiem, który tam miał poziom totalnie. A około chyba dwudziestego zresztą, o, nie, przepraszam, piętnasty on miał. Nie, to już zwracam honor. Nie chciałam o nim mówić, ale dużo osób właśnie dochodzi z dwudziestymi. Oczywiście ja nie mam nic przeciwko, ale po prostu na tym evencie będziemy grali. Myślę, że od dziesiątego do piętnastego poziomu, zresztą dowiecie się wszystko w odpowiednim, w kolejnym, przepraszam, odcinku. Tutaj były takie lagi lekkie, więc przepraszam.
Tutaj już Piotrek grał staty, jak widzicie, dwanaście trzynaście, dwa, przepraszam, dwanaście trzy. Mój komentarz jest dzisiaj taki jakiś senny, taki, wiecie, <laughs> dziwny. A myślę, że mi jakoś to wybaczycie. Myślę, że jakiś odcinek też mm, dołączę po prostu w tygodniu. Mm. No i tak się zakończyło rozgrywka. Dzisiaj taki krótszy odcinek, więc ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.